Mój przyjaciel Blob będzie próbował przejść Minecrafta, ale nie wie, że będę mu przeszkadzał, zmieniając się w różne zwierzęta.
Ale zetnę sobie drzewo. Drzewo to jest najlepszy sposób na rozpoczęcie tutaj minecraftowego przejścia Minecrafta.
Ej, uderzymy go, zobaczymy, czy się skapnie.
<laughs> Biorę. O, ej, co mnie uderzyło? Ej, ktoś tu jest?
On nie wie, widzowie.
Ty, to był jakiś szkielet?
Ja cię kręcę. On nie wie, że to byłem ja.
Ej, coś mi się wydawało chyba. Dobra, ścinam dalej. Nie mam pojęcia, co tu się stało.
Ej, tak go sprankujemy. Ja mu rzucę drewno i on będzie myślał, że to tyle wypadło z drzewa.
Ej, skąd tu się wzięło tyle drewna nagle? Przecież ja miałem go mniej.
Ale on jest głupi.
Ej, nie, dobra, ja muszę zrobić jakieś narzędzia tutaj i lecimy tutaj dalej sobie. Muszę zebrać, o wiem, muszę zebrać jakieś jedzenie i muszę tutaj pozabijać wszystkie krówki w okolicy.
O nie.
Dobra, tutaj jest pierwsza krówka i...
O nie, ja jestem krówką.
O, tu jest kolejna krówka, dobra, lecimy za nią.
O nie, nie goń mnie. Muszę uciec.
Dobra, szybko gonię tę krówkę, ja cię kręcę. Aaaa, dobra, nie trafiłem. Oła, ej, ty, jakieś jajko, dobra, podniosę je.
Dobra, muszę się...
Ej, zniknęła ta krówka, no nie, dobra.
O. Dobra, uciekłem mu.
Ej, tu są jakieś kurczaki. Ja uwielbiam kurczaki.
Ja.
Dają mi jajeczka, można sobie jajeczniczkę zrobić.
Dobra, muszę mu jakoś pomóc.
Są naprawdę, naprawdę spoko.
Mam pomysł.
Dobra, ej, świnka, oła, oła, ty, czemu ta świnka mnie bije?
Zaprowadzę go.
Ej, ona chce, żebym za nią szedł.
Zaprowadzę go do wioski.
No dobra, idę za tą świnką.
O, dobrze, dobrze.
Nie wiem, co tu się dzieje.
Dobra, zaprowadziłem go do wioski, zobaczymy, czy coś znajdzie. Coś tutaj znajdzie.
Ej, tu jest wioska, dobra.
Mam pomysł, co zrobię.
Ej, przyda mi się coś w tej wiosce, będzie fajnie, muszę wszystkie domki tutaj przeszukać. Jo, dobra, ej, jakaś skrzyneczka.
Zamienię się w wieśniaka.
Ej, chleb i emeraldy, o co chodzi?
I mu zostawię skrzynkę. Dobra, postawię mu tutaj skrzynkę, położę tutaj różne rzeczy. Na pewno mu to pomoże, dobra. Teraz na pewno przejdzie to łatwiutko. Halo, Blob, gdzie jesteś?
Ej, ty, ten villager mnie tutaj zaprowadza, o co chodzi? Ej, ty, ta skrzynka tutaj, ile tutaj jest fajnych rzeczy. Ja cię kręcę. Ty, ten villager jest jakiś podejrzany, może spróbuję go zabić. Ej, nie, kurczę, nie trafiłem.
Czemu on mnie próbuje zabić?
Nie trafiłem.
Dobra.
No, nie.
Zamienię się w żelaznego golema.
Dobra, muszę zebrać więcej żelaza od żelaznego golema tutaj. Może zrobię taki myk. O, halo, pobuduję się do góry.
Co on próbuje zrobić? Ej!
Ej, ty, nie dosięgam go. Ej, ty, co on robi? Co jest? Ej, oła, oła, oła. Kurczę.
Haha, ale się zdziwił. <laughs> Na pewno się nie spodziewał, że się podbuduje.
Ja cię kręcę.
Ten to w szoku dopiero.
Co za golem. O, chciałem tylko żelaza trochę więcej. No nie, teraz muszę iść do kopalni.
O, halo, halo.
Ej, ty, co jest? Czemu on lata?
O nie, nie miałem...
Ej, co jest?
O nie, prawie mnie zobaczył, niechcący podleciałem.
Czemu on lata?
Dobra.
Ej, czemu on mnie prowadzi w las? On chce mnie porwać? Ej, strzała? Co jest? O, ty!
360. <laughs> Dobra, chodź tutaj.
Czemu golem do mnie strzela? Ej, ty, dobra, chodź, idę do jaskini z golemem po żelazo jakieś. Ja cię kręcę.
Dobra.
O co chodzi?
Tak żeby nie widział, muszę
Ej, ty, jakiś szkielet tu jest. Dobra, o, dobra, cyk, cyk.
mu kawałek odlecieć. Dobra.
O, teraz się zamienię w zombiaka.
Nie, zombie, zombie, nie, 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 szybko, szybko, szybko. Ja cię kręcę, nie, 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 co tu się dzieje?
Dobra, on myśli, że ja nie potrafię kopać, ale ja się tu przekopię. Ale on musi być w szoku.
Ej, co jest? Czemu on tu umie kopać? Od kiedy zombie potrafią kopać? Nie, no co jest? Dobra, trzeba tutaj iść do kopalni, w tamtej nic nie znalazłem. Mam nadzieję, że tu jakieś diamenty będą.
On mnie nie widzi.
Ja cię kręcę, dobra, wchodzę tutaj. Tutaj jest jakaś głęboka kopalnia. Ej, jakiś nietoperz, może z tym nietoperzem się zaprzyjaźnię. Ej, nie, creeper, creeper, co tu robi creeper?
O, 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 o.
Halo, ej, ty, kolejny zombiak, no nie, kolejny zombiak. Dobra, spróbuję go ubić, spróbuję go ubić.
<laughs> Nie, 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 on mnie próbuje zabić.
Ja cię kręcę. Dobra, ej, ucieka.
Dobra.
Ej, od kiedy zombie są takie szybkie? Ej, ty, nie, już apokalipsa zombie jak nadejdzie, będzie za ciężko.
Dobra, muszę się coś zamienić.
Dobra, pójdę. O, żelazo mam, dobra, pokopię żelazo sobie tutaj. Znalazłem żelazo jakieś i ja nie mogę.
Może się... <gasps> Nietoperza się zamienię.
Kurczę. Ej, ty nie, creeper, creeper, ja cię kręcę.
Co mu będę... <laughs>
Nie, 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 o nie, wybuch. Ej, dobra, coś tu wybuch.
Aha. Co się dzieje?
Ej, nietoperz tu jest. Ty lata sobie ładnie nietoperz, dobra.
Dobra.
Ciekawe, ciekawe, czy zna Batmana może.
Patrzcie, patrz.
<laughs> Dobra, ja cię kręcę.
On tutaj... Zostawię mu trochę żelaza, pomogę.
Ej, ty, co jest? Skąd tu tyle żelaza się wzięło? Ej, dobra, jak dają, to trzeba brać, pamiętajcie.
Teraz tutaj mu postawię.
Ja cię kręcę.
Się zdziwi.
To ja to kopię i będzie śmiesznie, naprawdę. Dobra, wykopię tutaj to żelazko. Ja cię kręcę, ale śmieszne to jest, naprawdę.
Diamenty mu postawię, patrzcie, jak się zdziwi.
Diamenty tu są nawet. Co jest?
Tak wysoko nie ma diamentów.
Co tu robią diamenty? Ja cię kręcę, co jest?
Dobra, to mogło być zbyt oczywiste, się może domyśli coś. Mam nadzieję, że nie.
Ty. Ej, podejrzane to jest naprawdę, że diamenty tu są. Dziwny jest ten świat, może jakąś złą wersję odpaliłem.
O, o.
Ej, nie, szkielet tu jest! Tylko nie szkielet, o co chodzi? Nie, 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 nie. Ja nie mogę, dobra. Nie, kurczę, tu jest, tu jest, tu jest. Oła, ej, ty, on się pali, dobra, trzeba spalić skóry.
Dobra, dalej go podążam, on mnie tutaj nie widzi.
Dobra, nabiorę sobie tutaj wodę w wiaderko i mam nadzieję, że znajdę jakiś obsydian albo lawę jakąś tutaj, żeby móc sobie zrobić portal.
Dobra, muszę mu jakoś pomóc. Chyba mu jako... O!
Ja cię kręcę.
Zrobię tutaj moje jeziorko lawy małe takie, to na pewno mu pomoże.
Dobra, tutaj nic nie ma. Muszę się naprawdę porządnie rozglądać.
Zrobię tutaj portal do Netheru.
No nie, kolejne źródełko wody.
Aha. Dobra.
Czemu to jest kolejne źródełko wody?
I tutaj postawię.
Ja cię kręcę. No nie, dobra, idę do tego lasu. O, jakaś krówka. Może ją sobie tutaj zabiję, żeby zdobyć jakieś mięsko. Dobra, cyk. O, jakaś lawa tu się pojawiła. Ej, ty! Ej, dobra, zaraz do niej wrócę, tylko zabiję jeszcze jedną krówkę.
O, o, za dużo.
Dobra, chodźmy po tą lawę.
Rozlewa się, ojej.
Ej, ile tej lawy, co jest? Ej, dobra, szybko, trzeba zrobić obsydian. Trzeba grzać póki gorące, jak to mówią. Ej, dobra, na pewno starczy na portal. Dobra, teraz tylko wystarczy to wykopać. Dobra, mam ten obsydian, craftuję sobie tutaj portal. Ja cię kręcę, niedługo już przejdę naprawdę Minecrafta.
Kurczę.
Ej, dobra, lecę tutaj portal. Ej, ale on jest fajny, ogromny, dobra, lecę do Netheru.
<laughs> On się niczego nie spodziewa. Dobra, wchodzimy za nim. On niczego nie wie.
Ja cię kręcę.
Kurczę. Tam jest ghast.
Oła, ghost mnie atakuje. Ej, co tu w ogóle robi owca w Netherze? Ja cię kręcę, nie, ja idę w drugą stronę.
O, o.
Dziwne rzeczy się dzieją na tym świecie.
Zobaczcie, zobaczcie.
Ja cię kręcę.
Wezmę jeszcze sobie złoty mieczyk.
Dobra, idę stąd.
Dobra, muszę zjeść coś.
Idę za nim.
Ja nie mogę. O co tutaj chodzi? Ej, tam jest jakaś lawa. Dobra, muszę zlokalizować twierdzę. Czemu mnie... Ej, dobra, jakiś piglin tu jest. Myślałem, że mnie goni, ale jednak mnie chyba nie goni. Ja, dobra. Ej, szkielet? Od kiedy są w Netherze szkielety? Naprawdę dziwne.
A, pomogę mu, zobaczcie.
Ej, ty! Ten piglin mi pomaga. Ej, chcesz zostać moim kompanem podróżnym?
Pokażę mu, że tak.
Ej, chcę zostać moim kompanem.
Dobra.
Dobra, to musimy poszukać twierdzy.
Dobra, muszę mu to jakoś pomóc uciąć stąd.
O, o,
Chyba ma wystarczająco blazów. Dobra, może tutaj jakieś przejście.
ja cię kręcę, co jest grane?
Chodź za mną, chodź za mną.
Ej, dobra, skąd on wie, jak budować?
Jak mam mu pokazać?
Co jest grane? Ej, nie, dobra, dziwne to jest strasznie.
Dobra, idziemy. Idziemy dalej.
Co on tutaj robi? Ej, ja cię kręcę. O, ale mi w ogóle burczy w brzuchu.
Jakieś blazy tutaj chyba były.
No nie, muszę szybko <laughs> kończyć tego Minecrafta.
Dobra, tędy.
Szybko muszę wracać do domu. On mnie gdzieś prowadzi. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj do wyjścia.
A, jakieś wyjście, nie mogę znaleźć.
Bo nie pamiętam, gdzie był portal. Ja się kręcę.
Dobra, póki nie patrzy, żeby się nie domyślił.
Gdzie on jest?
O.
Zgubiłem go. Nie, mój jedyny kumpel. No nie, co to jest grane?
O.
Ej, ty zrobił portal.
Patrz, patrz.
Ja cię kręcę. Dobra, wchodzę tam.
O, póki nie patrzy.
Ale bagna tutaj w nocy.
O.
Co się dzieje w ogóle? Ja cię kręcę. Ej, ty, co tu robi wiedźma? Ja cię kręcę. Ej, ty! Wiedźma. Ej, dobra, zabiję ją. Podobno wiedźmy dropią tutaj jakieś potki.
O nie!
Ej, dobra, ała, nie trafiłem. Ty. Nie, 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 nie. Ej, ty, ona mnie leczy? Czemu ona mnie leczy? Ty, to może jest przyjazna wiedźma.
O, niechcący poleciałem.
Ej, ty, ona jeszcze latać u mnie. Ej, ale wygląda, jakby uczyła matematyki.
Dobra, muszę się jakoś schować.
O co chodzi?
Dobra, widzowie, Blop z jakiegoś powodu przestał przechodzić Minecrafta i zaczął budować sobie domek. Tak nie powinno być. Musimy go jakoś zmusić, żeby znowu chciał. Dostał motywację na przejście. O nie, prawie że na przejście Minecrafta. Dobra, może mu wybuchniemy dom. Tak, to będzie pomysł. Dobra, zamienimy się w Creepera. I mu postawmy TNT. Puk, puk.
Ej, ty, co tu robi Creeper? Halo, halo, nie, tylko nie może mi wybuchnąć domku, bo to by było naprawdę smutne.
Dobra.
Ej, ty Creeperze, idź stąd.
<laughs>
Ej, nie, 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 tylko nie to.
I co te?
Nie, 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 tylko nie TNT.
A, <laughs> i co teraz zrobisz?
A co tu robi? O nie, cały domek.
Haha!
Budowałem go 2 tygodnie.
I co teraz?
Nie, ja już nie chcę grać w tego Minecrafta. Idę go skończyć i już kończę z tym światem. Dobra, lecę tutaj znaleźć to.
O Jezu, on idzie znaleźć fortecę. Ja, jak go zmotywowałem. Czemu tyle tego używa?
Lecę znaleźć tutaj twierdzę Endu. Ja cię kręcę. Dobrze, że mam tyle tych ok, pomógł mi ten pigman. To przynajmniej mogłem sobie tutaj poznajdywać te blaze rody. Teraz mogę sobie tego szukać. Ej, dobra, prowadź mnie to w tamtą stronę, to może być w sumie niedaleko, mi się tak wydaje. Dobra, podbuduję się tu lekko.
A zamienię się w Endermana.
Ja cię kręcę.
Ja mu pomogę.
Ej, ty, co tu robi Enderman?
Chodź.
Ej!
Chodź, chodź, chodź.
Ty, co?
Ej, ty, on, ej, dobra, on mi pomaga.
W tamtą stronę, chodź.
W tamtą stronę to jest, dobra, lecę za nim. On jest naprawdę fajny, co jest? Pomaga mi miły Enderman, ale się cieszę.
Dam mu kilka enderpereł, żeby mógł ze mną się tak szybko transportować.
Ej, ty, dobra, też mogę się tak teleportować. Dobra, ale lecę tak jak ten Enderman. Nie wiedziałem, że Endermany też używają po prostu Enderpereł.
Aha.
Co jest grane? Ja, dobra, lecę. Cyk. Dobra. Ej, ty, ale daleko mnie teraz wywali. O, dobra, ale dostałem. Ej, lecę za nim, on zna drogę, dobra.
W końcu tu jesteśmy, widzowie. Może zaraz on przejdzie Minecrafta.
Dobra, mam tę twierdzę, ten Enderman jest mega miły.
Ale dobra, muszę jakoś schować. Coś innego zamienić.
Dobra, szukam tutaj twierdzy. Ej, szkielet jakiś, no nie, giń szkielecie. Dobra, muszę znaleźć tutaj portal.
A, w co się mogę? Silverfisha się zamienię.
Ej, biblioteka tu jest.
Dużo jest Silverfishy tutaj. Gdzie on jest? O!
Ej, Silverfish, muszę go zabić.
A ja go uderzę.
Ej, nie mogę go trafić, jest za mały, ja się kręcę.
Haha!
No nie, nie wiem.
Tak się schowałem przed nim.
A.
Dobra.
Ej, dobra, gdzie może być portal?
Ale go gonię.
Ła, ty, ktoś mnie bije.
A masz.
Jakiś Silverfish, no nie. Kurczę, nie mogę go trafić kompletnie. Ej, gdzie tu może być portal? O nie, tyle mobów tu jest. Ja cię kręcę.
O, idę mu pomóc.
Pająki, wszystko.
Jakiś miecz.
Nie, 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 zaraz zginę. Dobra, uff, udało się mi przeżyć. Kurczę, już 2 dni szukam tego.
Dobra, znalazłem go.
O, jest tutaj portal, dobra, super.
O!
Ej, dobra, wkładam tutaj oka.
Dobra, jakoś mu mogę pomóc teraz.
Ja cię kręcę.
Się zamienię.
Cyk, cyk, cyk. O nie, wpadłem do lawy, co się dzieje?
O nie!
Nie, dobra, uff, dobra, udało się wyjść.
O, zniszczę ten spawner.
Nie paliłem się na szczęście. Dobra, cyk, cyk. Dobra, cyk, cyk, cyk. O, udało się. Dobra, lecę do endu i zaraz kończę Minecrafta normalnie. Taki ciężki był ten świat. Dobra, wskakuję tu, boom.
Też wchodzę. O! O!
Dobra, muszę się podbudować tutaj.
On nic nie widzi nawet.
Ja cię kręcę, dobra, cyk, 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 cyk.
Mogę mu most zrobić.
Ej, ty, pomaga mi w mostem ten Enderman. Jak super. Dobra, lecimy. Ostateczna walka z Ender Dragonem.
Ja muszę mu pomóc.
Muszę rozwalać te kryształy.
Ja póki nie patrzę, to też się porozwalam.
Dobra.
Dobra.
Dobra, dobra, dobra.
Ale mu pomagam fajnie.
Cyk, kurczę.
<laughs>
Ej, gdzie jest ten smok? Dobra. O, no nie, nie mogę trafić w żaden kryształ.
Wszystkie zniszczyłem kryształy.
Ale, o dobra, udało się.
Dobra. Lecimy, lecimy, widzowie.
Ej, dobra. O nie. Dobra, dobra, dobra. Cyk. Ej, ty, ten Enderman mi pomaga niszczyć kryształy. Ej, o co chodzi? Co ten smok robi?
Wszystkie, dobra. Już nie ma.
Ja się kręcę. Ej, dobra, leci tutaj. Lecę z nim z łuku. Na pyrkę go.
Zlatuje? Gdzie ten... Gdzie on jest? Dobra. Łuk. Też go postrzelam. Gdzie on jest?
Dobra, on lata za wysoko, co tu się dzieje? Ej, ty, Enderman mnie bije! Nie, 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 tylko nie to.
O nie, muszę mu pomóc. Dobra. A masz, Enderman.
Ej, Enderman bije swoich, znowu jest kanibalizm. I ja cię kręcę, no nie.
Dobra. Ej, widzowie, zobaczcie, co teraz zrobię.
Ej, dobra, smok. Smok tu jest.
Ej, dobra.
Ups.
Ej, dobra, teraz z bliska muszę bić tego smoka. Oła!
Patrzcie na to, patrzcie na to, widzowie.
Co jest grane? Ale mnie odrzucił. Ej, ja cię kręcę, co tu się dzieje?
Odleciał, jeju. Dobra.
Co jest 5?
Ej, muszę pomóc Blopowi. Muszę pomóc Blopowi.
Dobra, leci tu. Ła, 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 ła.
Ajajaj. Dobra, gdzie ten smok?
Dobra, muszę założyć hełm.
Strzelamy do niego.
Dobra, dostaję na pyrkę ten smok. Ja cię kręcę. Nie, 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 nie. Dobra, uwaga, uwaga. Ej, ty, wiedźma mnie leczy znowu. Ja cię kręcę, ale super.
O, smok ląduje.
Ej, dobra, zląduję, zląduję.
Dobra.
Dobra, dobra. Ej, ty zionie ogniem.
Patrzcie na to, widzowie.
Lecimy z nim na blisko. Lecimy z nim na blisko. Dobra, szybko. Jest. O, ale mnie wyrzucił. O, o, o. Ej, prawie zginąłem.
Gdzie on leciał?
Co jest? Jakie on ma mocne ataki. Ej, dobra, już na wykończeniu jest ten smok.
Dobra, podlecę tam do niego.
Ej, ten Enderman tak mi pomaga. Co jest grane? Ale fajnie.
Dobra, niech Blob czyni honory, niech on to przejdzie.
Dobra, ten smok ląduje. Dokończę go. Dobra. Chyba przechodzę Minecrafta. Dobra, udało się. Udało się? Nie, o, o, o. Dobra, szybko, szybko, szybko. Dobra. O. Dobra, udało się.
O, udało mu się.
Jest. Ale super.
Wow.
Przeszedłem tę grę samemu.
Chyba możemy powiedzieć.
Ale fajnie. W końcu samemu przeszedłem Minecrafta.
To powiemy.
Ja cię kręcę. Jajko tu jest nawet. Ej, ty, co się dzieje?
Blob.
Ej, co?
To byłem cały czas ja.
Nie, no niemożliwe. Ja sam to przeszedłem przecież.
Ja ci pomagałem. Nie, nie, nie. Kojarzysz tego pigmena?
Nie, nie, nie.
Kojarzysz tą świnkę? O nie.
Jakiego pigmena? Nie, nie, tak nie było.
Pigmena.
Nie, dobra, stary.
To byłem ja.
Nie, stary.
To byłem ja.
Myślałem, że w końcu sam przeszedłem Minecrafta. Nie, ja wracam. Ja wychodzę stąd, stary.
Zawracamy.
No.